Emilia Korolczuk zamieściła w sieci niepokojący wpis, który poruszył widzów programu Rolnicy Podlasie. Na pastwisku doszło do brutalnego incydentu. Jedna z kóz została dotkliwie pobita.
Zanim zaczniemy odcinek, mam do Ciebie prośbę. Zauważyliśmy, że ponad połowa z Was ogląda nasze filmy, ale nie subskrybuje naszego kanału. Dla Was to tylko chwilka, żeby kliknąć przycisk subskrypcji, a dla nas ogromna motywacja do tworzenia jeszcze lepszych materiałów. Dzięki Waszemu wsparciu możemy się rozwijać i dostarczać Wam więcej treści, które lubicie. Z góry dziękujemy za każdą subskrypcję.
Korolczuk, będąca jedną z najbardziej rozpoznawalnych i lubianych uczestniczek serialu, od 6 lat pokazuje przed kamerami codzienne życie w swojej miejscowości, Laszkach. Przedsiębiorcza 39-latka prowadzi rancho, zajmuje się produkcją serów oraz hodowlą różnych zwierząt, w tym kóz, krów, koni i królików. Mimo ogromu obowiązków, z powodzeniem łączy pracę z macierzyństwem. 4 lata temu została mamą córki Laury, która już teraz wykazuje duże zainteresowanie opieką nad zwierzętami. Wszystko wskazuje na to, że dziewczynka może pójść w ślady matki. Pomimo napiętego grafiku, Emilia znajduje czas na kontakt z fanami. Organizuje dni otwarte na ranczu, podczas których sympatycy mogą ją odwiedzić, a także udziela się aktywnie w mediach społecznościowych. To właśnie tam przekazała ostatnio przygnębiającą wiadomość, opisując zdarzenie, do którego doszło na pastwisku. Jedna z jej kóz, Białowieża, została zaatakowana. Niedzielny wieczór, operacja, trzymajcie kciuki, napisała. Emilia wyjaśniła, że Białowieża przez wiele lat dominowała w stadzie, a inne kozy niejednokrotnie obrywały od niej rogami. Tym razem jednak sytuacja się odwróciła. Starsza koza padła ofiarą ataku. Została pobita, nadziana na rogi i poraniona, a z pastwiska nie wróciła o własnych siłach. Odnaleziono ją dopiero nocą, po czym przewieziono do domu. Panowała w naszym stadzie ponad 5 lat. Niejedna koza oberwała z jej rogów cios, ale tym razem role się odwróciły. Wiekowa koza została pobita na pastwisku, nabita na rogi i poszarpana. Nie wróciła z pastwiska. Znaleźliśmy ją w nocy. Przywieźliśmy do domu. Oczywiście weekend, telefony milczą, ale są jeszcze niezawodni weterynarze, niedzielny wieczór, operacja, trzymajcie kciuki, relacjonowała rolniczka, publikując również zdjęcie poszkodowanego zwierzęcia.